Kolejny raz dzisiaj się widzimy. Po tym, jak odwiedziłyśmy kawiarnię Noworolski w Sukiennicach, stwierdziłyśmy, że jesteśmy jeszcze głodne i idziemy na naleśniki do
To Mr. Pancake. <laughs> Jeżeli jesteście ciekawi oczywiście, dlaczego jesteśmy głodne, pomimo że odwiedziłyśmy już jedną kawiarnię dziś, zerknijcie do odcinka sprzed tygodnia.
No to hejka, widzimy się ponownie w atmosferze krakowskich plant. Przeniosłyśmy się z kolorowego Mr. Pancake właśnie na planty.
Nawet można powiedzieć z pastelowego <laughs> Mr. Pancake, co pewnie widzicie albo zaraz zobaczycie na przebitkach. Całkiem do niedawna Mr. Pancake miał lokalizację na Zabłociu, natomiast już teraz jest otwarta ich kawiarnia na ulicy Krupniczej 21A.
Zrobiłyśmy się nieco głodne i zamówiłyśmy zestawy naleśników.
Typowo amerykańskie pancake'i, słuchajcie, w dwóch wersjach. Jedna bardziej na słono, ale z odrobiną słodyczy, a druga zupełnie na słodko.
Może Kasia opowiesz o swojej wersji naleśników? Była chyba taka bardziej klasyczna.
Jak najbardziej bardzo chętnie. Ja zamówiłam sobie pancake'i z jogurtem naturalnym, ale także z granolą i owocami. Tu wybrałam borówki, a do tego jeszcze przepyszny mus malinowy.
I jak twoje wrażenie? Jak ci smakowało? Co było największym plusem albo największym minusem? Może taki był w twoim zestawie?
No właśnie, to jest ciekawe, bo powiedziałam nawet Patty, że w zasadzie to na obiad też bym mogła zjeść i też bym się najadła. Porcja jak dla mnie duża, zwłaszcza w zestawieniu z kawą, bo jeszcze do tego zamówiłam cappuccino. Bardzo ważne podkreślenia, myślę, że też o tym wspomnę. Do wyboru jest różny rodzaj mleka, ja wzięłam sobie akurat opcję bez laktozy. Natomiast same naleśniki. Dla mnie to, co było najpyszniejsze, najsmaczniejsze, to zdecydowanie ten mus malinowy. Bardzo, bardzo taki treściwy, gęsty. Rzeczywiście czułam, jakby zesmażono malinki i zrobiono z nich mus. Cudowny smak, także zachwycałam się nim, ale całość tego dania również bardzo mi smakowała, słuchajcie. Nie był za słodki, nie był mdły. Całość bardzo fajnie się komponowała, o ile same naleśniki są dosyć słodkie, To rzeczywiście w zestawieniu z tymi borówkami i musem malinowym, no komponują się wspaniale. Także jadłam, jadłam, jadłam.
Jesteś zauroczona tymi naleśnikami.
Ja bardzo, zwłaszcza, że, no właśnie, zwłaszcza, że nigdy nie sądziłam, że jakoś tak specjalnie posmakują mi naleśniki, bo nie jestem typem naleśnikowym. <laughs> Raczej gdzieś tak traktowałam to zazwyczaj jako, nie wiem, kawałeczek gdzieś tam jako deser, a tutaj spokojnie na śniadanie mogłabym od czasu do czasu takie danie zjeść.
Myślałam, że powiesz, że brakowało ci buraka.
<laughs> Tak, jeśli nie wiecie dlaczego, to zapraszamy do obejrzenia poprzednich odcinków sprzed paru tygodni, ale nawet całkiem tych niedawnych, bo okazuje się, że burak bardzo często gości na moim talerzu.
Ja wam jeszcze trochę powiem o tym, co ja zamówiłam.
Koniecznie, bo tu miałaś bardzo ciekawe zestawienie smaków.
Dla mnie to było coś takiego niecodziennego, dlatego że to były pancake'i nie z bitą śmietaną i słodką czekoladą, a z jajkiem sadzonym i chrupiącym bekonem, z dodatkiem syropu klonowego. Więc powiedziałabym, że totalny zawrót głowy słodkiego i słonego.
No i jak to się łączyło? Właśnie.
No muszę przyznać, że to było całkiem dobre połączenie. Tak trochę zastanawiałam się, czy moje naleśniki też będą tak bardzo słodkie same w sobie w smaku, bo może będą robiły jako chlebek, ale nie, nie robiły za chlebek. Były naprawdę bardzo słodkie, do tego syrop klonowy, który również był słodki. Jajko było tak bardzo delikatnie ścięte, żółtko było jeszcze płynne. Białko niestety trochę też, akceptowalna wersja nieściętego białka.
No bo tu pewnie zależy, co kto lubi, prawda?
Dokładnie. Ja lubię, jak jest troszeczkę to białko jednak bardziej ścięte, natomiast żółtko było idealne. I do tego bekon, bardzo chrupiący, lekko słony. Powiedziałabym, że ten bekon był idealny i najpierw sobie spróbowałam trochę bekonu z tym pancake'iem, później z dodatkiem syropu klonowego, a jako taki trzeci kęs to był naleśnik z jajkiem i muszę przyznać, że każde z tych połączeń było naprawdę bardzo dobrym połączeniem i w sumie chyba bym zjadła to nawet jeszcze raz.
No proszę bardzo, Patty, też widzę tutaj duże zauroczenie daniem.
Tak, ja się zakochałam, no po prostu, no pyszne to było, pyszne.
Pyszka!
Burak również mógł być obecny na naszych talerzach, gdybyśmy się zdecydowały na nieco inne dania, nie na naleśniki, a na burgery. Dlatego, że w Mr. Pancake to nie tylko naleśniki, ale również pizza tradycyjna, ta wegańska oraz burgery, które możecie sobie zamówić z tradycyjnym mięsem lub z udawanym mięsem. Mówię udawanym, dlatego że tak jest w menu napisane. Fake meat.
I spodziewamy się właśnie, że to w burgerach jest Składnik burakowy, ponieważ jedna z bułek może być różowa.
My jesteśmy bardzo ciekawe i nawet planujemy chyba tam powrócić i może spróbować burgerów.
Myślę, że na pewno to jest dla mnie mus. No. Podążę śladami buraków. <laughs>
Może taka seria, szukamy buraka w Krakowie.
O, jest to myśl. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Okej, to na razie tyle o jedzeniu. Może przejdźmy do wystroju.
<laughs> Nowoczesny, troszeczkę retro.
Jest po prostu uroczo, natomiast też hipstersko. Na pewno zrobiło na mnie pierwsze wrażenie, takie pierwsze od wejścia, zrobiło na mnie duże, bo nie przypominam sobie na ten moment lokalu, który odwiedziłam i rzeczywiście był taki mega pastelowy, w takich pięknych, żywych kolorach i nawet powiedziałam Patty, że w ten taki szaro-bury dzień to ten pastelowy kolor aż po prostu tak dodaje, naprawdę poprawia nastrój.
Tak.
O.
A czy sama byś na przykład urządziła tak u siebie w domu?
Oj nie, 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 zbyt lukrowo. Natomiast jakiś dodatek taki pastelowy? Myślę, że tak, bo jest to po prostu naprawdę całkiem ładne. Natomiast dla mnie zbyt wiele. Odwiedzić raz na czas takie miejsce chętnie, ale nie urządziłabym tak sobie <laughs> mieszkania. No właśnie i też powiedziałabym, że to troszeczkę tak łączy te pastele, takie lukrowe kolorki, ale łączą się też z takim klimatem trochę loftu w kontekście betonu, takiego surowego betonu, bo rzeczywiście on też tam jest wkomponowany w całość.
Mhm. Mi się jeszcze trochę tak skojarzyło z takimi latami 80. One były tak bardzo kolorowo.
Ale był jeszcze fajny jeden element, słuchajcie, wystroju i akurat od razu jak go zobaczyłyśmy, to o, tak zareagowałyśmy. Mianowicie huśtawki przy stoliczkach i to cały taki rząd pod ścianą na łańcuchach wiszące huśtawki.
I znowu przeżyłyśmy. Znowu oszukałyśmy przeznaczenie.
Podobnie jak w jednej z kawiarni z poprzednich odcinków. Te były troszkę mniejsze huśtaweczki, <laughs> ale jednak.
Okej, więc teraz gładko przechodzimy do kolejnej kategorii, która zawsze wywołuje trochę kontrowersji, a mianowicie i emocji, a mianowicie ceny.
I emocji. Oh well, cóż mogę powiedzieć? Ceny jak to ceny. Tu akurat wysokie, no po prostu są to wysokie ceny, bo taki pancake kosztuje około 30 zł. Najemy się nim tak, smaczne bardzo, cena do jakości troszkę chyba jednak za dużo. Ja bym była za, oczywiście bym była bardziej za ceną niższą, wiadomo. Natomiast
Najadłyśmy się, do tego jeszcze dopiłyśmy sobie kawę, która też jest w dużym kubku, więc dużo kawy, dużo naleśników.
piramida naleśników.
Za dużą cenę, ale powiedzmy sobie raz na czas można sobie pozwolić na odrobinę słodyczy i rozpieszczenia się.
Tak. No dobrze, no to w takim razie podsumujmy i oceńmy nasze wrażenia. Lokalizacja chyba standardowo 4,5 Okolice centrum.
Dokładnie, 4,5.
Menu.
Jak oceniamy menu? Było smacznie, jest spory wybór. Chyba wysoko będzie nasza ocena. Ja bym dała 4,7.
Ja się w pełni zgadzam. 4,7.
Przechodząc do wystroju,
No właśnie. I wystrój akurat w tym przypadku to naprawdę rzecz gustu. Podoba mi się, ale czy to jest mój klimat? No nie do końca. Ostatecznie myślę, że 4.
ja bym dała 4,3. Pewnie gdybym gdzieś tam przechodziła koło tego lokalu, mogłoby się tak okazać, że stwierdziłabym, że to nie jest dla mnie miejsce. Natomiast jak już weszłam, to było miło.
Okej, w sumie 4,3 faktycznie brzmi uczciwie. Zostańmy przy 4,3. No cóż, najmniej lubiana kategoria ceny.
I za ceny dałabym takie 4.
Ja również 4, tak jak wspomniałyśmy, są one dosyć wysokie.
Ale było smacznie.
Podsumujmy. <laughs>
Znowu super zdolności matematyczne Kasi wyliczyły pierwiastek. Finalna ocena dla Mr. Pancake to 4,5.
Brawo i naprawdę tak trzymać, słuchajcie, fajne miejsce. Przekonajcie się też sami, czy Wam się by tam podobało i jakie będą Wasze wrażenia. Dajcie nam koniecznie znać.
Zapraszamy Was do kolejnego odcinka i nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcji. Pa, pa!
Pa!